Zofia Grochowska, założycielka Legionu Małych Rycerzy Miłosiernego Serca Jezusowego. Orędzia z książki pod tytułem U źródeł Bożego Miłosierdzia, tom 1. Dnia 13 sierpnia 1995 roku. Ostrołęka. Córko moja, nie lękaj się. Bóg zna ciebie i prowadzi, aby wypełniła się wola Boża. To, co jest przeznaczone dla dusz zagubionych, stanie się. Dzieci moje, ratujcie te biedne dusze, które wołają o ratunek, bo widzą, jak oddalają się od swego Boga i rozpacz ich jest wielka. Giniecie, biedne stworzenia, a nic nie czynicie, aby pomóc własnej duszy zbliżyć się do Boga. Dlaczego ją wyrywacie ze światłości, a wprowadzacie ją w ciemność, gdzie bardzo cierpi? Zobaczycie to wszystko w wieczności. Dusza ludzka błaga i woła, abyście ją prowadzili do światłości Jezusa Chrystusa i życia wiecznego z Nim. Żyjcie w prawdzie, a prawda was obroni przed złymi czynami. Pomyśl, człowiecze, co czynisz? Każda katastrofa, każdy kataklizm jest twoim dziełem i będą one nawiedzać wszystkie narody, aż zegnie się wszelkie kolano przed moim majestatem. I z całą ufnością oddadzą się Bogu. Nawracajcie się, aby powstrzymać Boży gniew, bo wiele ludzi ginie bez pojednania się z Bogiem. Wzywam was, narodzie polski, aby moja przelana krew nie była daremna. Okazałem wam tak wielką miłość i miłosierdzie. I moc miłosierdzia Bożego ma płynąć z waszego narodu na cały świat. Jesteście narodem wybranym, trzeba korzystać z tych darów i łask. O, moje dzieci umiłowanego narodu polskiego, wybrałem was wśród wszystkich narodów. Czy pozwolicie mi żyć wśród was jako wasz król i pan? Czy wybierzecie sobie innego króla i pana, w którym jest samo zło i nieprawość? Ten czas ostateczny jest czasem zła, ale dobro i miłość zwycięży. Kto wytrwa w dobrem i miłości Boga i bliźniego, ten jest zwycięzcą w walce dla chwały Bożej, a nagrodą jestem ja, Jezus Chrystus.